Anka, nie rób takich szarpnięć, bo teraz cię nagrywam. Tak bardziej łów tak jak trzeba. Nagrywam teraz wędkę, kołowrotek i twoje pośladki. No to co? Zaczynamy. A wy co wolicie łowić? Bolenie czy szczupaki? W tym vlogu do wygrania będą takie oto zestawy. Ale o konkursie za chwilę. Nienawidzę początku sezonu, tego takiego wędkarskiego przednówka. No przełom marca i kwietnia. Jakie ryby tu łowić? No szczerze mówiąc, ja bym chciał, aby mniej więcej do 20 kwietnia trwała zima, aby wszystko było skute lodem. Słuchajcie, ja mogę łowić nawet w najgorszych warunkach. Może być brzydko, może być paskudnie, aby tylko ryby mi brały, ja się będę cieszył. Dzisiaj na planie okonie. Zaraz zobaczymy, jakie ładne. Opa, jaki milutek, zobacz, fajny. Sympatyczny Bobby. <laughs> No, a teraz to by okonie nam rosły grube i tłuste, to wpuśćmy go do wody. O, niech sobie popłynie mordeczka i hopa. 20 kwietnia powinno się zrobić nagle mega gorąco, lód powinien się roztopić, woda natychmiast ogrzać. No i co, w ciągu kilku dni powinien się zacząć sezon na bolenie i szczupaki. Wtedy ja jestem zadowolony. No i rybeczka wraca.
Hashtag nie ma kotletów.
Ale zaraz, zaraz ktoś mi powie, no Sebek, przecież marzec, kwiecień to jest świetna pora do łowienia kleni i jazi w rzece, tych zimnych kleni, tych wielkich kleni. No oczywiście, nawet sobie pomyślałem, że ich poszukam. I tutaj mądrą rzecz powiedział mi Paweł Ściborowski, czyli spławik z nad Wisły. Sebek, ile masz w Wiśle tu na wysokości Warszawy tych stad, tych wielkich kleni? No ile? Musiałbyś znaleźć jedną rynnę, gdzie one się grupują, a taka rynna może być właśnie jedna na kilka kilometrów. Weź to teraz znajdź. No niestety pogłowie tych ryb w naszej warszawskiej Wiśle nie jest zbyt duże. I tak naprawdę, aby miło i przyjemnie spędzić czas tego wędkarskiego przednówka, ten przełom marca i kwietnia, cały marzec, cały kwiecień, byłoby trzeba właśnie łowić tak jak Paweł Ściborowski. On wykorzystuje każdą wolną chwilę, siedzi nad wodą i łowi akurat to, co bierze. I tą metodą, która się akurat w danej chwili sprawdza.
Zanęta na wiosnę. Mało zapachu, dużo ziemi i im więcej robaków, tym lepiej. Pieczywko fluo, takie rzeczy. Niespożywcza zanęta taka sama, bo ryby się najadają. Tylko dużo gliny, dużo ziemi z kretowiska, kupionej ziemi. Ja używam akurat tego, co znajdę nad Wisłą.
Czekaj, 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 czekaj. No i to już jest ładna rybka. No to by się tu ładnie pokazał. O, to się pan uszlami, panie kolego.
Pozowanie.
To teraz rybkę musisz umyć. Weź ją teraz bliżej, tak, do mnie, o.
Płatki owsiane. Zapomniana przynęta, bardzo skuteczna. Nie robi się z nich ciasta, tylko trzeba je zaparzyć w taki sposób, że każdy płatek jest praktycznie oddzielnie. Wybiera się 3-4 takie większe, zakłada na haczyk I tak sprawa wygląda.
Niestety nie każdy lubi łowić na spławik, nie każdy lubi łowić na feeder. Co ma powiedzieć ta cała rzecza spinningistów? Okej, czekamy do maja, zaraz się zaczną bolenie, zaraz będzie można ruszyć, będzie można je łowić. No dobrze, ale tak naprawdę ile tych boleni na tym warszawskim odcinku jeszcze jest? Powiem Wam szczerze, z roku na rok robi się niestety coraz gorzej. O sandaczach to już nawet nie wspominam, bo kto je łowi, wie po prostu jak jest. Wiecie co, tu się rodzi pewien pomysł i nie jest to nowa idea, bo tą ideę próbuję wprowadzić w życie już od kilku lat koło 62 Potok. Łowisko no kill na warszawskiej Wiśle. Według ichtiologów jest to niesamowite miejsce. Ogromne kamienne rafy poprzecinane rynnami i to dość głębokimi w niektórych miejscach. Do tego tarliska, co prawda nie wszystkie naturalne, bo tutaj kłaniają się warszawskie porty. Nie można w nich co prawda łowić, ale to biorąc pod uwagę co tarliska, jest to i minus i plus. No dobrze, zejdźmy na ziemię i zastanówmy się, jakie czynniki negatywnie wpływają na ten warszawski odcinek Wisły. Po pierwsze, piaskarki, które kopią cały rok i zasypują rynny i rafy. No i sztuczne plaże, bo przecież duża woda ten piach cały czas zabiera, a oni go cały czas zasypują. Drugim czynnikiem niestety są wędkarze. No co tu dużo mówić, na warszawskiej Wiśle nie ma rybaków i tego już na nich nie zwalimy. Trzecim czynnikiem są kormorany.
Ponad połowa ryb, które łowi się tej wielkości, ma takie ślady. To są charakterystyczne ślady po ataku kormorana. Gdyby to był szarpak czy podhaczenie jakieś, to byłby z jednej strony ten ślad, a tu widać ewidentnie jest po dwóch stronach. Rybka była złapana dziobem i się wymknęła kormoranowi. Bardzo dużo ryb ma taki ślad.
Wiecie co, strasznie lubię spotykać się z Pawłem nad wodą, bo tak sobie siedzimy i wspominamy lata 90., ile to się tu ryb nie łowiło, ile tych ryb się również zabierało, bo niestety i ja, i on mamy tu sporą cegiełkę wkładu, jeśli chodzi o wyrybienie tej wody. No zresztą wielu z Was pewnie też.
I ktoś teraz mógłby powiedzieć: Sebek, to zróbmy to. Zorganizujmy łowisko no kill na warszawskiej Wiśle. W Katowicach się udało, Dzierżno duże, 500 hektarów wody no kill. Da się. Ja wiem, że się da, ale to nie jest takie proste. PZW to wielka społeczność ludzi. Wychodzi na to, że chyba w każdym okręgu trochę inna. Ja nie mówię, broń Boże, że się nie da, ale jest to naprawdę bardzo problematyczne. Przedstawię Wam to na przykładzie w mniejszej skali. Moi znajomi ze sklepu Multifishing też chyba bodajże 2 lata temu założyli stowarzyszenie i wydzierżawili 2 stawy na Włochach. Stawy Cietrzewia. Zarybiają, dbają, jest tam całkiem sporo ryb. Zresztą byłem tam w tym roku, bardzo miło spędziłem czas. No, jeśli oczywiście ktoś lubi łowić w parku, ale to jest całkowicie inne zagadnienie. No, ale aby tam łowić, trzeba się pofatygować do sklepu i zapłacić parę złotych. I ile takie pozwolenie na jeden dzień?
25 zł dziennie.
Czyli bardziej się na sezon opłaca kupić?
Bardziej, bo to kosztuje 150 plus 50 wpisowe. Wpisowe się płaci raz, drugiego roku nie trzeba go płacić.
Aha, aha. I co?
Oczywiście jak się w terminie opłaci, tak?
Jasne. I często zarybiacie?
No, około do 1,5 tony rocznie.
1,5 tony. A co to są za ryby?
Lin, szczupak, karaś, okoń, no i palie i trochę karpia musi być.
No i palie. No i wiadomo palie. Aha, aha. To nieźle.
A, i był raz węgorz.
1,5 tony, tak?
Do 1,5 tony.
Do 1,5 tony.
Tam no zależy jaka ryba, będzie droższa ryba, wiadomo, że będzie jest mniej.
No wiadomo, wiadomo, wiadomo.
W zeszłym roku był szczupak, on jest tańszy, więc można go było kupić więcej.
Jasne. Aha.
Teraz będzie sandacz w tym roku kupowany, więc będzie go trzeba kupić mniej, bo dwa razy droższy.
Jasne, jasne. Słuchaj, to wypisz mi 4 zezwolenia, jedno dla mnie, 2 dla kolegów, zaś dam dane, jedno dla mojej koleżanki. Ktoś mógłby powiedzieć, super, kurczę, chłopaki stworzyli sobie taką małą utopię. No fakt, może drogo, ale mają ryby ogólnie i super i w ogóle już lepiej się nie da.
Właśnie, że nie. Wyobraźcie sobie, że jest tam taki malutki zbiornik wodny, który jest takim małym matecznikiem, takim tarliskiem. Są tam liny, są tam szczupaki, wszystko jest zarośnięte trzcinami, no faktycznie taki fragment wody, który należałoby chronić. I stamtąd nie wolno zabierać ryb. No i wyobraźcie sobie teraz, że jest w tym stowarzyszeniu grupa ludzi, którzy najchętniej znieśliby ten zakaz zabierania ryb z tego matecznika i wszystko stamtąd wyłowili. Niewiarygodne, co? W tym stowarzyszeniu też są zebrania, na które trzeba chodzić. I gdyby członkowie, którzy chcą te ryby chronić, straciliby czujność, to tamta grupa natychmiast by przegłosowała, aby jednak stamtąd było można te ryby zabierać. Zobaczcie, PZW jest takim stowarzyszeniem, tylko w dużo większej skali. Co więc zrobić, aby kurczę udało się stworzyć taki odcinek no kill na warszawskiej Wiśle? O tym sobie porozmawiamy w kolejnym vlogu. Przejedziemy się nad Rządzę, bo tam też jest łowisko no kill. Opowiem Wam, jakie tam są problemy. No i ogólnie się zastanowimy nad całokształtem, co można zrobić i czy na pewno warto. Od razu Wam powiem, że pisanie na Facebooku o tym nie pomaga nic a nic. Zresztą to chyba większość z Was już wie. No dobrze, przejdźmy zatem do konkursu, bo do wygrania są bardzo fajne nagrody. Są do wygrania zestawy 3 moich ulubionych woblerów na bolenie, sieków, a do tego po przynęcie Headbanger. Jest ogólnie nowość na rynku. Na pewno wielu z Was widziała na YouTubie, jak zagraniczni wędkarze łowią na to szczupaki. Podobno jest to bardzo skuteczna przynęta. Jeszcze na nią nie łowiłem, ale na pewno zacznę, popróbuję w maju i myślę, że zwycięzcy tego konkursu podzielą się również ze mną swoimi spostrzeżeniami. Bardzo mnie to ogólnie interesuje. Na koniec chciałem bardzo podziękować Marcinowi, który póki ja nie będę miał swojego drona, to wspiera mnie swoim własnym dronem. Dzięki, Marcin. No i chciałem podziękować Wam wszystkim, którzy wsparli mnie i dzięki którym kupiłem sobie wymarzony obiektyw. No dobra, trzymajcie się i na razie, cześć!